Och, ach, jak fajnie było spać. Ach, pójdę do króla zobaczyć, co robi.
Dobry, czy ktoś pukał?
Ej, chyba zawołał. Aha, słyszał, że pukałem. Dobra, to idę, żeby nie było przypału, że ktoś pukał, a... Halo, Bluebear? Jesteś tam?
Tak, jestem!
Królu? Dobra. Dzień dobry? Aha, to jest przecież biblioteka. <laughs> Pukałem do biblioteki. Dobra, nieważne.
<laughs>
Już się trochę gubię w tym mieście. Hej, sorry, ale...
Hej!
Cześć. Słuchaj, <laughs> pukałem do biblioteki, ale wiesz, jestem w tym mieście nowy.
No.
Oczywiście król. Więc jeszcze nie zapoznałem się tak z miastem.
To dobra. Także jak myślisz, czy moglibyśmy zbudować bramę taką wielką do właśnie niebieskich światów? Bo właśnie widzowie, pierwszy film właśnie z niebieskich światów. Tutaj jeszcze budujemy mapkę i jak ją skończymy, to udostępniamy serwer, kopię serwera na publiczny dla was, ale wracając do odcinka, budujemy tą bramę Bunny Boy.
Tak, szefie. Dobra, widzowie.
Budujmy ją kolorową! Wpisz sobie beton i weź kolorowe rzeczy. Na pewno niebieski, ciemno-niebieski, pomarańczowy, czerwony, nie wiem, zielony, jasno-zielony.
Okej. Słuchajcie, widzowie, na tym świecie my razem z naszym królem Bluebearem mieszkamy. Ja niedawno dołączyłem tutaj i moją wersję oczywiście nagrywam na swój kanał, a Franka wersję na swój.
No dobra.
Inaczej Bluebeara. Ale i tak czy siak na moim kanale, jeżeli ktoś oglądał moje filmy, to wie już, że Bluebear to Franek, a Antek to Bunny Boy, bo to zaspoilerowaliśmy w odcinkach, ale przypadkiem może nawet czasami.
Dobra, nieważne.
Ale
Budujmy tą bramę.
ma być kolorowa?
Tak.
<laughs> Okej, to trochę do ciebie nie pasuje, ale ej, a w sensie no, królu, to co powiesz tym mym rozkazem, bo w końcu jesteś królem, ale słuchaj, ja jako twój podwładny, wierny rycerz, Bunny Boy, no też mogę coś zaproponować.
Czemu?
Więc co ty na to, żeby właściwie zrobić tak, żeby tę bramę zrobić nie w takich losowych, kolorowych kolorach, tylko w kolorach jakby, które kojarzą się z wszystkimi członkami tej wioski. A potem jeżeli ktoś dołączy, na przykład Arek, bo to jest nasz kolega, to wtedy dodamy jego kolor.
Któremu się nie chce kupić Minecrafta, bo woli grać na non-premium.
No zresztą, ale no to co ty na to?
No ale no dobra, to... Ale chodź, i budujmy na razie tym kodem co teraz, a potem możliwe, że potem najwyżej zmienimy to.
No okej, bo byśmy, wiesz, mogli na przykład zrobić <coughs> byśmy mogli zrobić czerwony jako ja, niebieski jako ty. Tam nie wiem, jaki kolor ci się kojarzy z miśkiem?
I tutaj właśnie na tym filmie chyba będę musiał, albo Antka będzie scena teraz w tym momencie, albo przytnę ten film, dlatego że drugi Antek do mnie napisał i wyświetliło się jego nazwisko.
Haha. No dobra, no to słuchajcie widzowie, to co powiedział teraz Bluebear, to pewnie możecie zobaczyć tylko na moim kanale, bo na kanale Bluebeara pewnie on wytnie ten moment i tam już tego nie będzie. <laughs> Więc właściwie mój film też będzie dłuższy.
Dłuższy?
Dlatego, że jest... No tak, ponieważ przez ten moment, który wytniesz, nie?
No tak, ale tylko troszeczkę dłuższy.
Ej, a my mamy budować terakotą?
To jest beton.
A betonem, no bo nie wiedziałem, czy terakotą, czy betonem. W ogóle jaki tam jest kod? Chyba takimi kolorami szef robił.
W ogóle zaraz, myślę, że teraz to zacznijmy może już budować wstecz, żeby ta, w sensie nie wstecz, tylko w górze, no bo ta brama już, nie ukrywajmy, jest duża.
Dobra. No to prawda. Następny będzie czerwony.
No tak. A i jeżeli widzowie podobają wam się filmy z bunnyboyem, to zostawiajcie łapki w górę i jak wbijecie pod tym filmem właśnie, nie, nie to, jak wbijecie pod tym filmem 500 łapek w górę, wystarczy tylko 500, to od razu pobieram tą mapkę i udostępniamy ją właśnie dla was, więc chyba się opyla, no nie?
No tak, tylko słuchajcie, problem będzie taki, że <laughs> raczej jeszcze takimi sławnymi youtuberami nie jesteśmy, żeby tyle łapek w górę zbierać. No na pewno, jeżeli już, to więcej na moim, ale jeszcze zobaczymy, bo to chyba na obydwu kanałach się liczy.
No tak.
No to na spokojnie widzowie. Ej, a słuchaj, co ty na to, żeby zrobić tak, że nawet łącznie?
Ale co łącznie?
No w sensie, że łącznie, że jakby jeżeli na przykład pod tym odcinkiem zostawiam 350 łapek, a pod twoim 200, 200, nie,
Tak, 200. No, 150.
150, 150, to wtedy jakby wyjdzie to wtedy też będzie łącznie 500 i wyjdzie kolejna część.
No.
To, więc widzowie, jeszcze macie bardziej większe szanse na to, że szybciej to wyjdzie. No więc widzowie, zostawiajcie łapki w górę i raczej, słuchajcie, jeszcze bym was widzowie wątpił, ale obawiam się, że to się nie uda, ale zobaczymy. A tymczasem już to zaczyna wyglądać.
Ja buduję tutaj swoją podobiznę.
Co?
Buduję tutaj swoją podobiznę, jakbyś nie zauważył.
Ojeju. Może nie wygląda najlepiej, ale nie zagłębiajmy się. <laughs> I ty teraz takie, co powiedziałem?
<laughs>
No ale dobra, nieważne.
I od razu mówię, nie umiem zbudować swojej twarzy, więc na pewno nie będzie podobna.
Okej, ale ja potem na twoim, ej, słuchaj, kojarzysz na pewno Wojanowice, nie?
Tak, tak, tak.
To co ty na to, żeby w niebieskich światach zrobić takie posągi, jak oni na Wojanowicach mieli, jakby członków.
No. Dobra, no nie, no tylko że to będzie takie odgapianie trochę.
To nie będzie odgapienie. To będzie inspiracja.
O dobra. To ja se koronę jeszcze zrobię, bo co to za król bez korony?
<laughs> No to prawda.
Patrz, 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 pięknie.
Ale co z tego, każdy postrzegł tutaj króla.
Ej, widzowie, widzowie, komu się podoba teraz ta brama, to zostawia łapeczkę w górę, obowiązkowo.
I teraz takie jest zero łapeczek w górę. Ue. No ale dobra, słuchajcie, żeby pocieszyć Bluebeara, to zostawcie tę łapeczkę. A ja tutaj muszę powiedzieć, że trochę krzywo to zrobiłeś.
Dobra, nieważne. I widzowie, chyba ja w tym czasie teraz przytnę nagrywanie, nie wiem jak Antek. Widzowie, także razem właśnie z bunnyboyem tutaj, właściwie nie, to budowałem sam. Zrobiłem tak siebie z ręką, która trzyma hajsik, dobra. I Bunny Boy, usłyszelibyście to na jego filmie, ale ja wam mówię, że mówił mi, żeby jak tu jest brama, to żeby tu zrobić taki mostek. I to mi się spodobało, więc to zrobimy sobie. A z jakich bloków to mam robić?
Może ja to zrobię trochę inaczej. Dobra, ale zresztą kontynuujmy może te kolory.
Dobra.
Dobra. Czyli to tak ma wyglądać. Okej, tylko czekaj.
Albo nie, nie budujmy tego, nie budujmy tego jeszcze.
Co z tym Nie. Co to jest błąd ortograficzny, jeju! Kto to tak zrobił źle?
Ty, <laughs> chciałem ci przypomnieć.
A, no przecież. Dobra,
Dobra, ale słuchaj, może nie budujmy, ej, nie budujmy tego mostku, bo jeszcze przecież będziemy dodawać tu budowlę, a jak będziemy mieć tą zagrodę, nazwijmy to, no to nie będziemy już mogli więcej budować.
nieważne, okej. Nieważne. No to przecież przedłużymy mostek, to nie będzie problem.
Nie, ja nie chcę tego budować.
No to dla...
Ach. Dobra, no to w takim razie
Oficjalnie skończone! Bo nieoficjalnie. Dobra, nieważne. Zresztą prawie skończone! Słuchajcie, widzowie.
to jeszcze chciałem wam pokazać restaurację Miśka 15.
Jak...
Tak wygląda. Zapraszam, jak ktoś wejdzie. <laughs> No i dobra. Tutaj wam pokażę wnętrze. Jeszcze nie jest skończone.
Dobra, to Na swoim kanale, a ja na swoim. Tutaj jest restauracja ogólnie, bez przedłużenia. Mam tutaj bibliotekę fajną, ja sam z Blueberem budowałem, chociaż w większości ja. Tutaj zapraszam. Co prawda większość półek jest pusta, ale to nieważne, mamy jakby swoją bibliotekę. Większość ja budowałem, ale dużo też budował Bluebear. Tak, tutaj robimy swoje książki. <laughs> Tak, dobra, widzowie.
Tylko nie czytaj tego na odcinku, bo to są głupoty.
Tu jest mój domek ogólnie króliczy. <laughs> Jeju, ale dobra.
Pokażę jeszcze widzom twój dom. Tak wygląda dom Bunny Boya.
No tak, to jest mój domek. Możesz wyjść z mojej chałupy. Chociaż jesteś królem, możesz sobie wejść, ale dobra. Tutaj trzymam swoje, tak, mało ich jest, bo wszystkie są w bibliotece, ale swoje nieskończone książki.
I tu jest takie wejście. I tu jest wejście.
Tu mam biurko, gdzie piszę książki.
I to jest...
Możesz wyjść z tajnego pokoju.
Nie, bo chcę pokazać widzom pokój tylko dla personelu.
To jest miejsce tylko dla mieszkańców, a ty nie jesteś mieszkańcem, tylko królem. Możesz wyjść tutaj, tutaj jest skrzynka dla personelu, nie dla władców. Wyjdź stąd. No dobra. Tutaj jest sprzęt tylko dla personelu, ale tutaj raczej nie zaglądajcie. Tutaj mam swoją zbroję, bo jak wiecie lub nie, ja jestem strażnikiem i rycerzem właśnie niebieskich światów i króla.
Ej, chodź tu, Bunny Boy, pokażę ci coś.
Jestem jednym.
Chodź,
Ojeju, ja zostałem. Dobra, wyjdź z łóżka.
patrz.
Tutaj mam swoje łóżeczko, kwiatka fajnego, kwiatek lądownika.
Antek, patrz. Ej, Bunny Boy, patrz.
Mam swoje śmietnisko, którego mogę...
Ty, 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 ty. Widzisz?
Zaraz cię zabiję, <laughs> weź mi to zabierz z domu. Może nie chcę mieć zbyt nowoczesnego domu. Ja chcę lifehacki. Jeju. Dobra, tutaj mam drzwi, jeżeli ktoś nie widział.
Dobra, chodźmy spać, chodźmy spać.
Mam śmietnik, tutaj mam śmietnik na czerwono.
Tu jest stragan Miśka, elo. <laughs> Stragan Miśka tu jest.
<laughs> Dobra, nieważne. No tak się prezentuje mój domek. Tutaj mogę was jeszcze dookoła, tutaj creeper.
Tu jest mój domek, ale widzieliście go chyba na starcie. No i co, idziemy spać, no nie?
O tak, ale na twoim kanale, a u mnie jeszcze nie.
Wróciłem, już się przespałem.
Bluebear pomylił rękę i my to musimy naprawić, więc ja tutaj <laughs> przygotowuję terakotę. Tam beton.
Co ty chcesz naprawiać znowu?
Swoją rękę.
A, dobra, nieważne, jak tak ci zależy, jak tak ci zależy.
No!
Ja to zrobię lepiej.
Ale widzowie ci nie odpuszczą tego przecież.
Dobra, jak ci tak zależy, to ja już
Ej, masz banknot w złej ręce. No, i to się nazywa. Może nie jestem twoim królem, ale ja jestem twoim doradcą i nic mi nie zrobisz.
<laughs> Pyk, pyk, pyk.
No ale dobra, wracając. Tutaj mamy sklepik Miśka, którego jeszcze na tym serwerze nie widzieliście, bo go nie ma w pierwszym odcinku. Tak. Jezu, kto to budował te schody? To jest takie nierówne tutaj. Ja inżynierem powinienem zostać, bo wy tutaj sobie nie poradzicie beze mnie.
<laughs>
<laughs> Tutaj przepraszam za zniszczenie ściany.
Mhm.
Dobra, naprawione. Tutaj jest sklepik tego Miśka. Jeżeli wiecie, kto to jest, to zostawiacie łapę w górę. Tutaj jest ogólnie hotel siostry Bluebeara. Tutaj patrzcie, patrzcie, patrzcie. Są jakieś mieszkania fajne, fajne czy nie fajne. Tu jest jakiś basen, mieszkanie.
Czemu nie fajna?
Co jest?
Czemu nie fajna?
A czemu nie? <laughs> Dobra, już nieważne. Po prostu jest dobrze. Tutaj, jak może mogliście zauważyć, są koniki i ogólnie zwierzę. Co jest w tej skrzynce?
Co, której?
Co?
Bambusy!
To robi jakaś skrzynka.
No bambusy są w tej skrzynce.
Nie, nie ma. Aha, są, ale najwidoczniej nie.
Pewnie pandy wszystko wyżarły.
No to jak te pandy mają niby wyciągnąć sobie te bambusy, jak nikt im stamtąd...
<laughs> W sumie nie pomyślałem o tym.
Widziałaś, co zrobiła ta panda?
Nie? Figurka?
Tak. Słuchaj, ja nawet nie wiedziałam, że te pandy tak mówią. Słuchajcie, widzowie, jeżeli oglądacie to u mnie, to możecie to zobaczyć, ale patrzcie, patrzcie, ta panda normalnie tak stała na czterech łapach i nagle zrobiła taki kołowrotek. Tak skoczyła i odwróciła.
Aha, no wiem, pandy tak w Minecrafcie robią.
<laughs> Ja nawet nie wiedziałem, że takie pandy tak robią, no ale dobra, nieważne. No to jak te pandy niby mają wyciągnąć sobie same nawet to jedzenie, skoro po pierwsze nie umieją otwierać tej skrzynki, a po drugie nawet jakby umiały, to jak mają znaleźć w tej skrzynce coś, jak te bambusy są dosłownie na dnie tej skrzynki.
<laughs> A są?
No są!
Nieważne.
To, że dodałeś sobie jakieś plasterki na ręce, wcale nie wygląda jak robocza ręka, ale okej, niech ci będzie.
<laughs> Jakie plasterki?
Co to jest? Jak już to szare powinno być. Ja zaraz tutaj naprawię.
Nie, nie naprawia, ja to dobrze zrobiłem. <laughs> Jeszcze ci dam zaraz jakieś plasterki, kurde, na rękach.
To. <laughs> Dobra, już. <laughs> Nie, nic tutaj się nie stało.
A tak w ogóle, jeszcze wam tego nie pokazywałem. Tutaj był pomnik przyrody, ale chyba zniknął.
Jak to zniknął? Co ty gadasz?
No, chciałem pokazać widzom nasz pomnik przyrody piękny, ale go nie ma w klatce, uciekł.
Aaaa!
Tak, uciekł.
Ej, Misiek ci tego nie... Misiek ci tego nie daruje.
No, taki problem, że to nie ja, ale wiem, że mi tego nie daruje, a ty pewnie mu to powiesz. Więc ja już to naprawiam. No nic się nie stało.
Jak to niby chcesz naprawić?
Robimy nowy pomnik przyrody. Nikt się nie skapnie, że to nie jest ten stary.
No ja nie byłbym taki pewien.
<laughs> Gdzie się spawnują te creepery? Przecież się spawnuje. Dobra, zrobię to na górze.
Dobra, także...
Czemu to jajo przyzywające creepery nie przyzywa creeperów?
Co?
Czemu to jajo przyzywające creepery nie przyzywa creeperów?
<laughs> Co? Co ty właśnie do mnie powiedziałeś?
Że jajo przyzywające creepery nie przyzywa creeperów.
Dziwne.
Jajo przyzywające creepery?
Dobra, zrobiłem coś fajnego. Czekaj, ja to lepiej zrobię.
No nie no, czemu creeperki się nie respią?
Może lepiej ja to zrobię?
No creepery, no jeju. No.
A może obok pomnika przyrody jest hausar i creeperek się przestraszył.
Jezu. Ej, ale nawet tutaj nie mogę ich zrespić. Ej, nawet na trawie nie mogę ich zrespić.
To masz zepsutego Minecrafta, czekaj.
Po prostu zrespi tam creepera, okej?
Okej, tylko żeby Michał, tylko żeby Misiek zaraz nie wbił na surfa, bo będziemy mieć przekichane.
Nie wbiję właśnie.
Czekaj. Ej, nie mogę!
No widzisz, mówiłem!
A wiem, bo mam wyłączone potwory, bo mnie denerwowały takie dziadostwa małe.
Ja Wyłączyłeś nam pomnik przyrody.
Co?
Czaisz, wyłączyłeś nam pomnik przyrody.
<laughs> To w sumie. <laughs> Wyłączyłem pomnik przyrody! <laughs>
No do klatki pomniku przyrody. A nie, jest nowy pomnik przyrody. No, jest pomnik, jest pomnik. Da się, da się. Co z tego, że wcześniej go wyłączyłeś?
Ale jak włączam czat czasem, żeby wpisać komendę, to wtedy to ja mam zamazać ten czat, czy wtedy ty będzie twoja perspektywa?
Nie wiem, ale dobra, wracając. No to tutaj mamy swój pomnik przyrody po małych problemach technicznych XDDD. To jest bardzo, bardzo, bardzo stary ogórek, co z tego, że no było z jajka wykluty. I on jest tutaj pomnikiem przyrody, 3 lata siedział w lodówce i wiesz, zgnił trochę.
I wiecie co, widzowie? Ja tutaj jeszcze na sam koniec zmienię kamerę do was. U mnie na kanale to będzie koniec tego odcinka, także możecie kontynuować oglądanie u Bunnyboya. Z mojej strony to będzie na wszystko. Cześć!